Witajcie telewidzowie z kolejnego dnia w Nikaragui. Jak widzicie, Marika już w kasku. Jedziemy dzisiaj dookoła wyspy, bo dzisiaj też jest nasz specja- specjalny dzień. Jaki, Mari?
Pięć lat.
Pięć lat razem dzisiaj nam mija i będziemy spędzać go razem na wyspie. Pojeździmy dookoła. Pewnie zjemy coś dobrego, może zrobimy coś szalonego. Zobaczymy, co będzie na trasie. Także e, dzisiaj jest nasz dzień. Najpierw jedziemy na śniadanie. Mari została w restauracji, ja przyjechałem jeszcze do supermarketu. Jak będziecie na wyspie Ometepe, to pamiętajcie, o, jest Pali. Sklep Pali, największy, najtańszy. Kupiłem dwie butelki wody, jedna trzy trzydzieści, więc też nie jest najtaniej, bo myślę, że w Polsce za złotówkę można kupić taką butelkę wody. Właśnie jedna mi wypadła. I co też ważne, można płacić tutaj kartą.
Ja zamówiłam śniadanie. O, tu pan tuk-tuk zasłonił Marcina. Marcin był po wodę i zaraz ruszamy w trasę dalej. No, po śniadaniu oczywiście.
Zaraz sprawdzę u szefowej, jak tam nasze postępy w restauracji. U szefowej coraz mniej bananów, zobaczcie, pani tutaj obcina banany, które właśnie, o, teraz smaży. No i do tego będzie ten ryż i później będą jajka smażone tam na tamtej kuchence. Już wszystko wiemy, jak to wygląda. Szefowa bardzo dobrze gotuje, wczoraj była wieprzowina, też była pyszna. Patrzcie, na otwartym ogniu. Jest nasze śniadanie, nie różni się niczym od... Przez ostatnie trzy dni jemy to samo. <laughs> Mario, ale to ciepło.
Tak?
No.
Gorąco.
Gorąco jest dzisiaj. Jest godzina dziewiąta, jeszcze nie, a jest dwadzieścia osiem stopni już. Także smacznego, moja droga.
Smacznego.
Zjedliśmy śniadanie, Mari zawraca skuterem i jedziemy w naszą wycieczkę. Pozwiedzamy trochę. Uwaga! Tuk-tuk jedzie. Indie. <laughs> Marice na lotnisku chusta uciekła.
Jest! Złapana. Zobaczcie, jakie tutaj mają lotnisko. To lotnisko wygląda na zamknięte, bo tutaj są jakieś sznurki, barierki. Tam jest kontrola odlotów. Trzeba uważać też, bo przez to lotnisko, zobaczcie, jest pas. Przechodzi normalna droga. Tam jest brama, zamykają tą bramą, jak samoloty lądują, ale samoloty tu raczej nie lądują, bo jakby lądowały, to by tych w ogóle tutaj tego płotu nie było. <laughs> I transport przez to lotnisko normalnie, zobaczcie. Także obstawiam, że tutaj już dawno żaden samolot nie lądował. No mówię, no skoro są takie linki, no to jakby on miał tutaj lądować? Chyba że jakiś helikopter sobie tam wyląduje i tyle. I jeszcze w tle ładnie widać ten wulkan duży. Była piękna sesja zdjęciowa na lotnisku, bo to mało spotykane, więc musieliśmy to wykorzystać.
Dyna.
Cześć krówki! O, jakie malutkie, patrz.
Ojeju.
Ale to nie krowy.
To nie, to chyba owce. O matko, to te.
Jakieś małe owieczki. Albo kozy, już nie wiadomo w sumie.
Może być.
<laughs> A te, co mają homonto pozakładane. Właśnie mieliśmy kontrolę policji, sprawdzali nasze dokumenty, pas, paszport, e, prawo jazdy. Przyjechaliśmy do miejsca, gdzie jest zipline. Zaraz się zapytamy, jak to wygląda, jakie długie, ile to kosztuje. I zobaczymy, czy warto się przejechać taką zipline. Te samochody są dobre. Zobaczcie, jakie one są wąskie. Jest ich sporo tutaj na wyspie i te samochody to jest ta sama firma, co produkuje te wszystkie tuk-tuki, czyli indyjska firma. A my już uzyskaliśmy trochę informacji, kosztuje to dwadzieścia dolarów, czyli osiemdziesiąt złotych. Taki zipline jest siedem linii i ponoć ostatnia schodzi nad jeziorem, więc jedziemy zobaczyć może nad jezioro, jak to wygląda. Od tej zipline przyjechaliśmy drogą do końca i tutaj jest jakiś hotel na samym brzegu jeziora. Tu widać jest też ładny basen, ale pusto. Ponoć jest niski sezon i jest bardzo mało ludzi na wyspie.
No to nikogo nie ma.
Nie ma nikogo tutaj w tym hotelu, nie widać.
Pięknie położony jest ten hotel. Z przodu widzicie wulkan, tutaj mamy restaurację sporą, z tyłu za Marcinem jest basen, a z przodu jezioro jeszcze. Także i naprawdę sporo palm, sporo jakichś takich roślin fajnych. No pięknie to wygląda.
Tutaj widać po prawej jest restauracja przy samej plaży. Plaże oczywiście czarne, ciemne. Tam widać jakaś stara łódź. Albo ją remontują, albo ją rozbierają. Zobaczcie na to drzewo. To jest jeden pień. Piękne, wielkie drzewo. Takie drzewo to jeszcze pewnie pamięta czasy kolonialne Hiszpanów tutaj. Marika stanęła przy tym drzewie, żebyście widzieli, jak wielkie jest to drzewo. I jak ładnie się równo rozrosło na dwa pnie. Pięknie. Bardzo duże. Ładnie ten hotel wygląda, więc idziemy zapytać, ile kosztuje nocka w takim hotelu. Pani nam powiedziała osiemdziesiąt dolarów za jedną nockę, za dwie osoby, to jest jakieś trzysta dwadzieścia złotych. No to sporo.
Nie jesteśmy pewni, ale wydaje nam się, że to rosną tutaj melony. I widzieliśmy już po drodze kilka takich drzew z tyłu. One są w ogóle bez liści, wyglądają jak suche, a mają takie duże owoce.
I soczyste.
I soczyste właśnie. I wszędzie tutaj sprzedają sok z melona, nie z ananasa, co ja właśnie kojarzymy teraz, jak byliśmy ostatnim razem. Sok z ananasa, a teraz wszędzie podają sok z melona.
Zatrzymaliśmy się w jednej małej wiosce przy plaży i żeby zejść do plaży, trzeba przejść przez jakieś tam hoteliki, restauracje, tak jak tu w tym przypadku, bo nie znaleźliśmy żadnej drogi, żeby nie iść przez ten. Zaraz zobaczymy menu. Może mają jakieś dobre soki. A tak wygląda plaża w Santo Domingo. Ładnie. Nie jest aż tak czarny piasek, też nie jest biały, taki jak w Polsce na plażach. Też widać, że lekko powulkaniczny, ale już lepiej wygląda niż jak ostatnio byliśmy. A ten ostatnio to był bardzo ciemny. Tak to wygląda. Duża, duża plaża, tam widać wulkan. Nie znam się na ptakach, ale tutaj jest mnóstwo ładnych ptaków, których wcześniej też nie widziałem. I zobaczcie, tutaj są jedne, takie mniejsze. Tam jest kolejny, taki większy powiedzmy, stoi i łapie jakieś małe rybki. Zobaczcie na tego, jaki piękny. Gniazdo chyba buduje, bo w buzi, a już nie ma. W buzi miał jakieś tam do budowania gniazda. Kolego, ale ty piękny jesteś, niebieski. Ale ładny. Ale nam dzisiaj pięknie pozują te ptaszki. O, uciekł, gdzieś tam sobie skacze. Trzy przyleciały takie same. Ten złapał coś do jedzenia. Ma jakiegoś chrupka. Ale ty, kolego, pozujesz dzisiaj nam. Zrelaksowaliśmy się trochę na plaży. Teraz jesteśmy na takim jakby połączeniu pomiędzy tymi dwoma wulkanami, tymi wyspami. To jest jedna wyspa, ale to są dwa wulkany. Jesteśmy na środku i teraz jedziemy na ten drugi, mniejszy wulkan i będziemy chcieli kawałek go objechać dookoła.
On the road, I've been away for far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west winds calling out my name. They telling me to head your way, down your road and past your gates. Keep your eyes on the horizon.
Dookoła tych dwóch wysp nie ma cały czas dobrej drogi. Teraz zjechaliśmy na taką polną i samochody albo motory jak nas mijają, no to my cali w kurzu. Nie da się jechać w oczach, tak.
I w oczach, mimo że okulary, to trzeba się zatrzymać, bo nic nie widać i aż piach szczupie w oczy.
Jest bardzo sucho.
No.
Tutaj jest wejście na wodospad. Płaci się i się wchodzi, ale zaraz wam coś powiem. Byliśmy na tym wodospadzie cztery lata temu.
Szliśmy ze dwie godziny, a tam tak
No, końcówkę jeszcze nas panowie na kładach wozili, bo już nie mieliśmy siły, było bardzo stromo i no nieciekawe wejście. I naprawdę mała, mało wody, a...
mała atrakcja, tak? Jakby nie warta tego, co tutaj trzeba pokonać. Dzisiaj jesteśmy mądrzejsi i my nie wchodzimy na ten wodospad. Widzę też, że ludzie zawrócili. Nie wiem, może im mówią tutaj, że e, no bo jest bardzo sucho, więc może w ogóle on dzisiaj nie leci już. Więc e, no, oni też zawrócili. Podpytaliśmy pana, ile kosztuje teraz wejście na wodospad. Kosztuje sto cordobas, czyli jedenaście złotych i pięćdziesiąt, czyli pięć pięćdziesiąt za e, skuter. Palmowy raj. Pozdrawiamy z Nikaragui. Byłeś tu chyba niedawno, z tego co pamiętam. Pan nam tutaj zrobił miejsce u góry, wytarł, mówi na górę dawajcie.
No to leci nasza wlepka, co prawda cztery lata temu tu byliśmy, ale niech zawiśnie.
Pan nie miał, pro... Pan nie miał problemu, żebyśmy ją nakleili. O. Mucho gusto.
<laughs> Pięknie.
<laughs> O, są już dwie z Polski, jedna i palmowy.
Czy nie uda się ta górka? Uda się górka? Jest, udała się! No nie taka duża górka, a skuter już nie dał rady prawie.
Jesteśmy.
Świnka wybiegła nam na drogę, o już się schowała.
Ale kamanik, tam jeszcze są.
Maluśka, no, gdzie jest?
O, tu jest.
Ojejku, maleństwo.
Tam jest jeszcze jedna za kamieniem.
Aha, tak, różowa.
O, jeszcze, ale tam jest jeszcze czarna.
Jest czarna?
U góry za kamieniem.
A, mhm. Wyspa pełna świń, koni i czego? I krów. Mijamy właśnie sporo wulkanicznych skał. Tutaj ludzie niektórzy mają takie w ogóle całe wejścia porobione, czy wejścia, czy bramy do domu. Skojarzyło mi się jedno z miasteczkiem Flintstonów po prostu. One ogromne są te skały niektóre. O, tutaj na przykład ułożone, ale to jeszcze tak nie wygląda. O, te wyglądają w ogóle dosyć świeżo, nie tak, że jakieś stare ileś tu leżą. Ale erupcja wulkanu była tutaj, oj, ostatnia w, jeśli się nie mylę, dwa tysiące dwunastym roku. Patrzcie, jaki pan ma sprzęcik do o, zrywania mango. Na kiju, proszę, pyk, pyk. Kilka ma w woreczku.
All of my life I swear I'll spend
Zatrzymaliśmy się w jednym miejscu. Ujejku, bo widzieliśmy z góry ładny basen. Jest tutaj nawet napisane, że imprezka za darmo nawet, ale to chyba jakiś stary szyld po prostu. No i mówimy, dobra, przyjdziemy, może się wykąpiemy, ochłodzimy, bo jest naprawdę gorąco. No ale ten basen z bliska w ogóle nie zachęca do kąpieli, a w drugim w ogóle nawet wody nie ma. No co?
No nie, no nie, ja też to myślałem, że to będzie lepiej wyglądało. Wyglądało to lepiej.
Wyglądało z góry, wyglądało wiele lepiej.
Nie, jakby nie ma sensu tutaj siedzieć. Jedziemy dalej.
Ale numer, okazało się, że to jest hostel, który patrzyłam, żeby w nim nawet zostać. Co mi się spodobało właśnie, że mają takie drzewo i punkt widokowy. Widziałam to na bookingu, że z jednej strony widać wulkan, no teraz właśnie z tego, z tej wysokości tego nie widać. I tam po drugiej stronie ulicy też jest wulkan. No nic. Jednak na bookingu wyglądało to też lepiej niż w rzeczywistości. Także jedziemy, co tam? Starczy benzyny?
Patrzę, czy już się świeci, bo jest na czerwonym, ale jeszcze nie.
Zaraz gdzieś może u kogoś dorwiemy flaszkę. To napełnimy.
Jakiś litr jak w Tajlandii.
No.
Objechaliśmy tą wyspę z mniejszym wulkanem w dwie godziny i przejechaliśmy na krótką przerwę. Relaksik, bo już dupska bolą od tego skutera, bo tam drogi też za wiele nie było i było cały czas pam, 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 pam.
Ale nie była taka zła, słuchajcie. Jakbyście chcieli, to spokojnie skuterem.
Mhm.
Oni mówią, że to kładem, kładem, bo, bo skuterem się nie da przejechać, a czasami była lepsza kładem, <laughs> lepsza tym, nie wiem, wyłożona żużlem, czy co, co to było, ale dobrze ubita niż e, normalnym asfaltem.
Gramy sobie w Uno i zamówiliśmy do tego sok z marakui i ananasa. Bardzo dobre. Bez mleka, bez niczego, bez cukru.
No.
Orzeźwiające z trochę lodem.
Tak, pani najpierw mówiła, że ma być z mlekiem, że jak smoothie będzie, a teraz przynosi i ja mówię, kurczę, nie czuć w ogóle mleka, a smak cudowny. Co się porobiło, zobaczcie, zamiast szampana tutaj to mamy, dzisiaj świętujemy przy soku.
A dzisiaj nasz dzień, pamiętacie?
<laughs>
Wypiliśmy dwa pyszne soki, zapłaciliśmy siedemnaście pięćdziesiąt za te dwa soki. Jedziemy dalej do nas. Czas coś zjeść teraz.
Albo na basen się jeszcze wyłożyć, póki jest widno i pogoda, tak.
Słońce. Na tej wyspie nie ma możliwości, żeby nie zobaczyć krów. Co chwilę je ganiają. U nas już na zegarach zero, na czerwono się świeci, więc zajechaliśmy, tutaj było na mapie, że można u pana dostać paliwo. No i będzie nas to kosztowało litr paliwa sześć sześćdziesiąt, czyli sześćdziesiąt kordobas. Pan zaraz nam przyniesie butelkę. Pan poszedł do domu, o, będziemy mieli litr benzyny.
Dostaliśmy już naszą buteleczkę, lejek. <laughs> Zapachniało, ja uwielbiam zapach benzyny. Jest.
Teraz dojedziemy do stacji benzynowej, bo dzisiaj musimy oddać skuter z pełnym zbiornikiem, ale to już zatankujemy sobie do pełna tam.
No, litra spokojnie starczy, żeby dojechać.
Gracias, señor. Pan zadowolony, że zarobił, my zadowoleni, że mamy paliwo, że dojedziemy do domu, więc jakby tutaj nie ma żadnych minusów, wsiadamy i jedziemy. Zatrzymaliśmy się po drodze jeszcze u fryzjera. Barber mi tutaj zrobi szybko fryzurkę, sześć sześćdziesiąt, tak jak wczoraj mówiłem.
Marcin wybrał sobie fryzurę z Pinterestu, zobaczymy, co z tego będzie. Coś mi się wydaje, że jednak to nie będzie ta fryzura.
Spokojnie, moja droga.
No dobra. <laughs> Oj, ile ty masz tych włosów. Ja cię. Naprawdę zarosłeś. Kiedy to ostatni raz byłeś?
No zgadzam. Oj, nie pamiętam. Peru.
Muszę przyznać, wygląda to coraz lepiej. Chłopa nie poznam, jak stąd wyjdzie. Już końcóweczka, pan jeszcze brzytwą coś docina i gotowe. Pan właśnie ściągnął lustro, które wisi. Pokazał Marcinowi od tyłu. Zadowolony?
Ła, Mari, obciąłem się na naszą rocznicę. Musisz to docenić dzisiaj.
Doceniam. <laughs>
Kurde, piętnaście minut roboty i zobaczcie, inny chłop. Wróciliśmy do miasta i przyszliśmy do naszej restauracji. Jest godzina szesnasta, zjemy późny obiad. Tutaj jest najlepiej, najtaniej i bardzo nam smakuje. Zmęczona?
Zmęczona. W sumie nie wiem, co nas tak zmęczyło, chyba pogoda.
Byliśmy już tak głodni, że od razu wzięliśmy się za jedzenie. Mamy to samo, mamy steki. Marika ma też w sumie to samo. Za stówkę, za, za dziesięć złotych, za jedenaście złotych w sumie wyjdzie.
Mm.
Tankujemy jeszcze nasz skuter, pięćdziesiąt pięć Cordobas, jeden litr paliwa, czyli około sześć złotych wychodzi. Oddajemy już go dzisiaj, więc musimy go zatankować. Przyjechaliśmy jeszcze na koniec dnia na zachód słońca. Dosłownie za pół godziny będzie go widać. Relaksik. Długi, fajny dzień.
Fajnie, jeszcze zdążyliśmy skoczyć na szybko do basenu, ochłodzić się, a to zjedliśmy, to też było i, i tak, i tylko zmieniliśmy w sumie nawet nie ciuchy, to z tych mokrych wyskoczyliśmy i szybko tutaj na zachód słońca.
Oj tak.
O, jest pięknie. Jest.
Zaraz wam pokażę. Tak wygląda nasze słońce. Jest bardzo mało chmur, więc mam nadzieję, że będą piękne kolory. Właśnie na taki zachód słońca czekałem. Zobaczcie, widać całe słońce. Po pięknym dniu przyszliśmy jeszcze na kolację, a Marika uwielbia pizzę, więc...
Jak ładnie wygląda.
Uuu, jak pięknie wygląda.
Gracias.
Piękna pizza. Smacznego, Mari. Uuu, pięknie, pięknie. O, <laughs> piękna. <laughs>
<laughs> Zachwycamy się, jakbyśmy pierwszy raz w życiu pizzę widzieli.
Tak.
Ale naprawdę z salami, tak jak lubimy. Gracias.
Zjedliśmy pyszną pizzę, kosztowała nas czterdzieści cztery złote. Podobne ceny myślę, że jak w Polsce, ale było warto, była pyszna. A zresztą dzisiaj był nasz dzień, więc jak najbardziej Mariczka sobie jeszcze domówiła do tego kieliszek wina.
To
Wino ile kosztowało? piętnaście złotych?
nie całe, tak. Coś około piętnaście złotych.
Niecałe piętnaście, piętnaście złotych, tak, kieliszek wina, więc tak.
sto czterdzieści pięć Cordoba, jeśli się teraz nie mylę.
A teraz mamy pół godziny jeszcze basen otwarty, a do naszego hotelu mamy dziesięć minut, więc idziemy szybko i jeszcze skoczymy do basenu na dwadzieścia minut. Przyszliśmy do nas do pokoju i już nie śpimy sami dzisiaj, tylko tak, to są, to jest nasze łóżko, tu Marika śpi, ja śpię na tym dolnym, tutaj już widzę, ktoś jest na górze, tutaj też ktoś jest na górze i tutaj na dole też już plecaki stoją. Wiatrak chodzi cały czas, komuś chyba ręcznik zwiało na środek, więc dzisiaj cały pokój. Relaksujemy się ostatnie chwile na basenie, bo za chwilę zamykają o dwudziestej pierwszej ponoć.
Pewnie nas wygonią stąd.
A wiecie co? Dałam Marcinowi taki pierścionek, tylko że niebieski, na rocznicę, taki o dzisiaj, żeby świecił. Nie wiem, czy to widać. Widać? Że on świeci?
No, nie, no taki wiecie, halogenowy, LEDowy, neony, o, neonowy.
LEDowy, jak miałam na, tak, jak, jak miałam na urodziny i Marcin go właśnie zostawił w restauracji.
Neon. No właśnie. Ja mam minusa.
No. Koniec.
<laughs>
<laughs>